Znajdujemy się przed hotelem Strzelecka trzydzieści cztery Apartamenty. W ostatnim czasie robiliśmy tutaj inwestycję, która polegała na montażu klimatyzacji V R V od L G piątej generacji. No to wbijajcie ze mną, chodźcie. Zobaczcie. dwadzieścia sześć stopni, temperaturka ustawiona, ciepło, chyba aż za ciepło, ja w koszuleczce, na krótki rękawek. Możemy sobie zwiększyć, zmniejszyć temperaturę, moc. To jeden z trzech, idziemy dalej. Sypialnia numer jeden, mała, przytulna, fajna, temperatura dwadzieścia stopni, do spania idealnie. Sypialnia numer dwa, również ustawione mamy dwadzieścia stopni, ciepło, z fajnym widoczkiem, chodźcie zobaczyć. Ale chcę Wam pokazać taki podstawowy sterownik, gdzie możecie sobie zmienić temperaturę oraz moc. Ja mam ustawione dwadzieścia stopni na auto, wystarczy, komfortowe spanie, super. Znajdujemy się w apartamencie podoficerskim. Bardzo fajne, klimatyczne miejsce. Mogą Państwo zobaczyć starą cegłę. Również grzane klimatyzatorem L G typu V R V. Mamy ustawione dwadzieścia sześć stopni. Cieplutko, również na krótki rękawek. Chodźcie dalej. Sypialnia też w klimacie rustykalnym, również z cegłą. Specjalnie zostawiona, bardzo modna teraz. Można odpoczywać. Jak możecie zobaczyć, nasza praca ma wiele plusów. Jednym z nich są piękne widoki. Znajdujemy się na dachu hotelu. Zobaczcie Państwo, jaką mamy piękną panoramę.
Pokażemy Wam jeszcze dwie jednostki zewnętrzne i te dwie jednostki wystarczą na część hotelu od strony Łąkowej. Graffiti takiej formy artystycznej nie polecamy. Kolejne trzy jednostki zewnętrzne L G o mocy pięćdziesięciu dwóch kilowatów każda jedna. Te trzy jednostki wystarczą na yy, drugą część hotelu, czyli od strony ulicy Strzeleckiej.
Bardzo dziękujemy pani menadżer, że tutaj udostępniła nam pokoje, żebyśmy mogli troszkę ponagrywać, troszkę zrobić promocji. Nasza firma ArtDom z Konina wykonała tutaj mega dużo roboty. Zrobiliśmy dla Państwa klimatyzację. Latem chłodniutko, zimą grzeje, cieplutko, polecamy. Kolejne fajne miejsce na mapie Poznania. Sam z dziewczyną przyjadę na weekend. Zapraszam serdecznie, polecam.